Dlatego dzisiaj...
No, dużo ludzi nie kliknęło.
Właśnie, dlatego dzisiaj na te Instagramy was zapraszamy. Mamy tam zdjęcia y, bez koszulek.
Na, na Koza ma nagie zdjęcia.
Yeah, boy.
No po prostu.
Dawaj mi tego buta!
Zobaczymy. Wiesz, jak w ogóle się rozpoznają walkouty, jak się ten... Na przykład tu nic nie będzie. <laughs> I to niestety nie jest żart, to absolutnie nic nie będzie.
No głupio wyszło.
Dobra, no. Co, gruby? Duży? Akifenwa. Eee, czekaj, e...
To mi się podoba. O to chodzi. O co? No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
A udało Ci się jakoś już złapać kontakt z którymś z tych zawodników, których sobie tutaj wybrałeś do... No oczywiście z Ronaldo, to jakby spotkałeś go już na murawie.
No właśnie z nim przed meczem miałem taką właśnie sytuację, że, że w tunelu gdzieś tam wymieniliśmy parę zdań. To też było trochę dziwne, bo to były moje początki w Serie A. Wiadomo, miałem tam swoją pasję strzelecką i gdzieś podszedł do mnie. Wymieniliśmy parę zdań i później wy-, wymieniliśmy się koszulką. Gdzieś dostałem jego koszulkę, też fajna rzecz.
Nie no, dla niego fajna, no będzie miał na pamiątkę koszulkę Krzysztofa Piątka. <laughs> Daję wam szansę oddać swój głos, e, co prawda, na mój draft, ale, ale macie szansę na coś zagłosować. Mam nadzieję, że to docenicie. Umówmy się tylko z jedną rzeczą. Nie będę wam dawał pod głosowanie jakichś szrotowych wyborów, bo oczywiście tu jest super, ale jak będą karty srebrne, albo jak będą karty nieświecące, to wybaczcie, ale żal na to czasu. Czy to jest demokratyczne? Nie. Ale czy ja powiedziałem, że to będzie demokratyczny draft? Nie. A wiecie, czasami mogą być jakieś szwindle tu i tam.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Dlatego dzisiaj spróbujemy zrobić coś jeszcze trudniejszego, a mianowicie mam nadzieję, że w drafcie zobaczymy duet z P S G, czyli oczywiście Neymara oraz Kyliana Mbappé.
Puste.
Ty może, wiesz, masz wygląd taki raczej y, nie za ładny, a...
No Eric Bailly był absolutnym kotem, nie? No jakby...
No wiem właśnie, dlatego masz y, zmienić tablicę najładniejszych kucy, żebym była na pierwszym.
Zgadzam się.
Ale to kurewstwo potrzebuje twoich umiejętności dyplomatycznych i, i doradczych, yy, yy, bo ja jestem zbyt pijana władzą.
Nie, ale też tak, tak powinno być.
Try and get on my level. I'm jumping through the fire, then I'm spitting daredevil. Even though I'm acting cocky, you know that I am a normal kid. Once the hook drops, I think I'm gonna flip your lid. Yeah, yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes, swag on a million. Yeah, yeah.